Halo, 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 dzień dobry. Hejka, hejka. StoneBlock 3. StoneBlock 3, reaktor atomowy. Rymuje się? Trochę się rymuje, co? Trochę się rymuje. Zanim zaczniemy, napiję się soku. Taki będę. Tyle czasu miał przed początkiem streama i nie napił się, to teraz się napiję. Niom, niom, niom. No dobra, co tu się dzieje w ogóle? Co wy tu w ogóle widzicie? Co jest? Co jest? Takie były zmiany. Duże. Duże, w sensie nie, że dużo zmian, tylko faktycznie duże zmiany, bo to trochę nakopałem. Ja mam tylko dźwięk włączony, mam muzykę, wszystko jest, dobra. Ogólnie to powiększyłem trochę to pomieszczenie, żeby ten reaktor się fajnie zmieścił, który robiliśmy przedostatnio. Przesunąłem go tutaj, żeby mieć więcej miejsca. Podłączyłem do tego naszego centrifuge'a, który robił Fissile Fuel. I zrobiłem go całego, ale jeszcze go nie odpalałem. I może wytłumaczę najpierw po kolei, co się tutaj dzieje. Zbudowałem cały ten reaktor, nie? I on ma te swoje reaktor porty. I tak, z jednej strony trzeba do niego dać Fissile Fuel. Fissile Fuel robiliśmy ostatnio. To było tutaj z tych questów. Gdzie to jest? Mechanizm. Tutaj było, to robiło Fissile Fuel. Zamieniało uranium hexafluoride w Fissile Fuel. Fajnie. Nie wiem, jak to robiło, bo to w ogóle nawet nie jest podpięte. Nie wiem, czy ja to zepsułem przez przypadek, czy co się stało. Bo to co miał zamieniać jeszcze raz? Uranium hexafluoride. Ja to gdzieś zrobiłem ostatnio, już nie pamiętam nawet. Chyba tutaj się robiło, tylko tu brakuje drugiej części. No ale to się jakoś podepnie później. Wydaje mi się, że przez przypadek wywaliłem wszystkie rurki stąd i dlatego. Mi się wydaje. No chyba tak. No ale ogarniemy to zaraz wszystko z powrotem. Na razie tyle, co się zrobiło tego Fissile Fuela, czyli 30 tysięcy mikrobucketów. 30 dało się tutaj. Tutaj trzeba cały czas wlewać mu wodę, więc fluid tanka wlewamy mu wodę cały czas. Trzeba mu nagrzaną wodę, w sensie parę, zabierać stąd. Jako że jej nie potrzebuję do niczego, to ją od razu wrzucam do tego cana, trash cana. Po prostu cała para wodna, która się nagrzeje w tym, będzie wysypywana od razu w nicość. A z tej strony się dzieje bardzo dużo, ponieważ z tej strony będziemy mieli output waste, czyli to, co tworzy ten fusion reactor cały, czyli waste, zrzut atomowy, będzie leciał tutaj, do tego Pressurized Reaction Chamber, w którym tutaj się będzie pojawiał, będzie woda, ten waste, razem z sulfur dustem będzie zamieniał to na polonium, potem ten będzie zamieniał wodę, polonium i fluoride dust na polonium pellet, czyli dokładnie to, co tu potrzebujemy. Widzicie? Potrzeba polonium i woda, no to jest akurat przykład, ale to będzie woda, polonium, zamienia się w polonium pellet. Ale żeby zdobyć ten polonium, no to potrzebujemy wodę i nuclear waste. Widzicie? I się robi polonium i to też będzie generowało nuclear waste. Hold on, co ja takie razie? Czy to na pewno dobrze zrobiłem? Chyba tak, mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Nie, bo to powinno dawać tylko output na prawo, tak? Z tego nie ma nuclear waste'u.
Nie, z tego nie ma nuclear waste. Dobra, to w takim razie tego ma tu nie być. A przynajmniej tak mi się wydaje i mam nadzieję, że nic nie schrzaniłem teraz, jak to rozwaliłem. Dobra. Generator będzie też wszystko generował, będzie to wszystko dawał tutaj sobie po kolei tutaj, potem polonium tutaj i tak, polonium pellet będzie wychodził tutaj do naszego Ender Drawera, a nuclear waste, który będzie wytworzony, będzie wynosił się przez te wszystkie tuby do waste barrelów, które będą mnie powoli, nie wiem, co będzie z tym robić, no usuwać. No i dobra, jeszcze tego nie odpalałem, także odpalamy. Problem z całym tym wszystkim, co tutaj robimy, jest taki, że jeżeli ten nuclear waste się wydostanie na zewnątrz w jakiś sposób, no to mamy dodówę. W sensie skazi nam się cała baza i generalnie można zakończyć <laughs> serię, bo chyba nie wiem, w sensie nie mam pojęcia, co z tym zrobić, jeżeli zostanie mi skażona moja cała baza. No ale dobra, włączmy go. Widzimy, że wykorzystuje ten Fissile Fuel. Grzeje się nawet trochę. Co tworzy się? Jest nuclear waste. Ile on tego potrzebuje do tego przepisu? Oj, nie to. 100. Czyli jak będzie 100, to zacznie się robić. Na razie wydaje się, że wszystko jest ok. Jest na razie ustawione na jakieś niskie, niskie tempo, więc żeby się nie przerazić. I wybaczcie sobie dźwięk, że jest tak głośno. Zaraz to ściszymy. Uwaga. I robi się. O! Zrobiło się polonium i od razu się pojawiło tutaj. A ile polonium trzeba, żeby zacząć robić? 1000, żeby zacząć robić jeden polonium pellet, więc to będzie trochę trwało. No dobra. To teraz ściszmy to trochę. Dobra, wyciszę go całkiem chyba, nie? Albo dam go na 20%. Żebym pamiętał, że jest i w razie czego go wyłączył, bo ja nie chcę, żeby był cały czas, nie? Dobra, jest limit ustawiony na 1, dajmy na 2. Bo on teraz bardzo szybko pobiera wodę, źle zrobiłem. 1. O, i teraz szybciej ten nuclear waste tu leci. Dobra. Czyli se działa. Tu mogę można dać jakieś upgrade'y. A daję mu speed upgrade, bo mam. Zróbmy sobie ich więcej. To robię natychmiastowo, widzę. O, szybciutko idzie. A, okej, czyli to jest najwięcej, ile można, czyli 8. No spoko, czyli zajebiście szybko działa. Ten wymaga 1000, czyli mogę to zwiększyć do momentu, aż woda nie zacznie maleć. 1000 polonium, żeby chociaż jeden się stworzył. No bo na dwóch to już ta woda zapieprzała za bardzo, nie? To tak piszczało. A, to jak działa, to piszczy. Dobra. Ta woda maleje czy rośnie? Rośnie. O 1,7.
Maleje. 1,6 w takim razie jest spoko. No i trzeba będzie tego dużo w takim razie, żeby to się wydarzyło. Więc czekamy. Poczekamy tu chwilę, bo chcę zobaczyć jeszcze raz, jak się to zrobi. A potem stąd pójdziemy. I tak, to chyba działa. To chyba działa. Pobiera wodę, ale chyba jestem w stanie zrobić ich więcej. Tak mi się wydaje. To możemy schować, to też. No, nie mogę się doczekać, aż to się wydarzy. No dobra, to będzie trzeba więcej wody w takim razie, czyli potrzebujemy więcej Ultimate Mechanical Pipe, Fluid Tank i Evertide Amuletów. Na razie weźmy ich tyle. Mechanical Pipe i Fluid Tank. Dobra. W takim razie zatrzymajmy go. Mechanical, tak? Dobra, też nie będą się psuć. Nieźle, tak nie może być, dobra. I teraz mógłbym zrobić pyk. A czemu to od razu? Empty, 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 empty i empty. Teraz tak, każdego dajemy amulet, spoko. Teraz pull, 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 pull. I teraz tak, push, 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 push i push. I teraz tej wody powinno ładować dużo więcej, prawda? Trzeba dać activate. No mogę dać 3 na przykład. I teraz to zasuwa. Nawet mogę dać chyba więcej, co? 4. Ale zapierdziela. Chyba jest idealnie teraz, mi się wydaje. Dobra, zaraz będziemy mieli polonium pierwsze. Mam nadzieję, że nic tu nie wybuchnie. Naprawdę się stresuję, nie? Że zaraz coś weźmie i zrobi kaboom. O, robi się. Mamy pierwszy polonium pellet. Możemy to stąd zabrać. Możemy to umieścić, czekaj. Polonium było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste od prawej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Będzie polonium. Nie ma. Potrzebuję pusher. Down. Nie wiem, czy chcę to dawać od razu, nie? Jakby tak. A dobra, dawaj to. Niech się robi. Dobra, idźmy z tego zlagowanej części świata do mniej zlagowanej części świata, czyli tutaj. O! No i co, robi się, nie? Kora będzie drugi. Dawaj to szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. <laughs> Mamy kolejne polonium, patrzcie to. Pięknie. Teraz będziemy mieli pierwsze singularity z polonium. Czy to rośnie, czy nie? To chyba nie rośnie, nie? Nie przekracza. No dobra, ale to robi ten nuclear waste. I co? On... Co się z nim dzieje? Gdzie on jest? Nie widzę, żeby był któryśkolwiek z tych barrelów. To on szybko tak zniknął od razu? Idźmy zobaczyć tego. Ile mu brakuje tu? Zaraz będzie pierwsze singularity. Dobrze mówię? Na razie tego nie zabieram stąd. W sensie nie zabieram. Zabiorę ręcznie, bo nie chcę, żeby wykorzystało to od razu do przepisu na Infinity. Jaki to Infinity Catalyst. No to póki to się będzie robiło, to my zróbmy tak. Odklikajmy questa w Mekanism. Dostaliśmy <laughs> jakąś gówno baterię. Można się było spodziewać. No dalej, dalej. Co jest? O nie, serio? Mam 990, tu mam 80 nuclear waste i akurat się skończył ten Fusion Fuel? O nie, <laughs> ale pech. Dobra, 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 dobra. W takim razie musimy opanować jeszcze raz ten przepis na Robienie Fission Fuel, bo ja na przykład nie pamiętam, jak to się robi. Także lecimy od nowa. Potrzebujemy uranium hexafluoride. A uranium hexafluoride jest ingredient. Dobra. Uranium chemical infuserze się to robi. I się daje hydrofluoric acid i... Już zdążyłem zapomnieć. To jest chemical infuser. Mamy hydrofluoric acid, tutaj jest git. Nie mamy uranium oxide. Ok. Uranium oxide się robi chemical oxidizer. Czyli tutaj. Jak ty potrzebujesz to dać przy pomocy, to jest gaz, więc gazy są mechanizm robione przy pomocy pressure. Ultimate Pressurized Tube. Dobra, i potrzebuję tu yellow cake uranium. Będzie to? No fajnie, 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 tylko że czemu tego nie wysyłasz? Jak ja w takim razie wcześniej to przykładałem? Dobra, to ta reszta w takim razie co robi? Czyli teraz muszę uranium hexafluoride dać do fissile fuela. Okej. On robi fissile fuel. Strasznie powoli to robi, ale ile on tego potrzebuje? Jeden mikro na jeden mikro. Aha, bo on to od razu wysyła tutaj. No i hydrofluoric acid na przykład nie masz teraz, tak? Trzeba to całe uzupełniać, bo to mi się kończy, niestety. No dobra, włączmy w takim razie to. Miejmy ten swój kolejny pellet. Dobra. Na chwilę pauza. Idziemy to odklikać. Sorry za lagi, sorry za lagi. Dobra, mamy Polonium Pellet Singularity. Jej! Możemy dać tutaj. Od razu się oczywiście zebrało. Możemy tu kliknąć, żeby się odbierało od razu. No i będzie się tam powoli robić. Tutaj, o, proszę bardzo. Włączmy to. Włączę to na 8. Dawaj na 9. Co jest? Mogę dać na więcej? No jak działa szybciutko, to czemu nie korzystać, nie? Ale wydaje mi się, że 10 to jest sweet spot. Wydaje mi się, że 10 to jest sweet spot. Więc chyba na 10 się zatrzymamy. Pelety się robią. Nuclear waste. Aha, to leci tutaj i po prostu sobie znika. Okej. Nie wiem, jaką to ma pojemność, ale no widać, że to tam sobie jest i się powoli usuwa. A tutaj, na przykład wcześniej przez przypadek dałem gaz do środka, to jest 100 tysięcy, więc to ma bardzo dużo miejsca, więc myślę, że to nie będzie kłopot. Raczej nie dogoni to nigdy na tyle, o właśnie, to już zniknęło. To nie jest w stanie na szybko tak chodzić ta maszyna, żeby mi w te nuclear waste'y w radioactive waste barrelu nie zniknęły, więc chyba jest git. Co się dzieje tutaj, to że ten przerabia to, a tu nam brakuje w... Już nie pamiętam, co to było, nie? Ale dobra, zróbmy questa. Sigil of Fast Miner. Mamy w takim razie to do ogarnięcia, bo tutaj powinniśmy mieć po kolei. Uranium hexafluoride. Potrzebujemy hydrofluoric acid. To jest Chemical Dissolution Chamber, który go robi. Albo w rotary rekondensatorze. A to się wydaje być prostsze. Czy mam Chemical Dissolution Chamber? Nie, ale mam... Co ja robię? Mam rotary kondensator, w zasadzie mógłbym to robić tutaj. Tylko nie wiem po co, skoro tam to jest prostsze. Śmiesznie, jak się okaże, że już to mam gdzieś. A to się zatrzymało, bo nie ma tego, okej. A mam tutaj Chemical Dissolution Chamber. Hold on. A ja potrzebuję oba. I sulfuric acid, i fluoride. A, okej. Czyli to nie jest takie proste. Czyli tutaj trzeba dać fluoride. To będzie działało sobie. Ale potrzeba też sulfuric acid. A sulfuric acid się robi w...
No niech będzie w Chemical Infuserze. Znaczy to co, muszę robić całe wszystko po kolei, żeby to sobie sprytnie działało. No dobra. Czyli Chemical Infuser, który jest pod nim. Z prawej strony dostaje Water Vapor, z prawej musi dostać Sulfur Trioxide. A Sulfur Trioxide się robi w Chemical Infuserze, który jest tutaj, tak? Czyli z jednej strony dostaje Oxygen, a z drugiej ma dostawać Sulfur Dioxide. A Sulfur Dioxide się robi przy pomocy sulfuru, Chemical Oxidizer, czyli tutaj. Sulfur. O, i ten też to dostaje. I to robi. Ok, to dostaje tego mało, bo ten też dostaje. Nie, nie, bo ten chce uranium, a ten chce sulfur. Czyli ten Chemical Oxidizer jeszcze jeden potrzebujemy. Bo ten wysyła tu. Hold on. To fajnie to przepchnęło. No nie, potrzebuję takiego Chemical Oxidizer. Jeszcze jeden. Tak, Chemical Oxidizer potrzebuję jeszcze jeden. Który to jest? I to. I tak, tu potrzebuję dać sulfur, a tu muszę dać fluoride, tak? A? I am so lost. Chemical Dissolution Chamber musi mieć fluoride. A tutaj to jest. Czemu tego łączyłem do tego? A, bo on potrzebuje uranium oxide. Yellow cake uranium tu jest, dobra. Dobra, to działa tak. Ten śpi, bo nie ma prądu, ale to dlatego, że go źle postawiłem w sumie. Mogę go tutaj, będzie miało to więcej sensu. Będzie miało to więcej sensu, tak? Całe kable bym wziął, wszystkie dał pod spodem. W ogóle bym to całe rozwalił i zrobił od nowa, co wy na to? Chyba dobry pomysł. Albo zbudujmy to od nowa, tylko tutaj. Tak w odpowiedniej kolejności, żeby to wszystko ładnie, pięknie śmigało obok siebie. Chyba większa część z tych rzeczy nie potrzebuję. No, chyba tak zrobimy. To ma w ogóle coś w sobie? Nie. Damage 52%? Co to znaczy to jest damage? O co chodzi z damage? Nie wiem. O co chodzi z damage'em? Zbuduję to jeszcze raz tutaj. I zrobimy tak. Potrzebujemy Isotopic Centrifuge'a. Będziemy to robić po kolei wszystko. Isotopic Centrifuge, który będzie położony tak. Do niego trzeba podpiąć Chemical Infuser. Dobrze. Do Chemical Infusera, wszystko wyłączmy w cholerę. To, żeby otrzymać to, potrzebujemy do Chemical Infusera potrzeba dwie rzeczy. Hydrofluoric Acid i Uranium Oxide. Czyli Hydrofluoric Acid się będzie robiło w Chemical Dissolution Chamber, a Uranium Oxide jest bardzo proste, bo to się nazywa po prostu Chemical Oxidizer. Czyli bierzemy Chemical Oxidizer, nie to, Chemical Oxidizer i Dissolution Chamber. Gdzie on jest? Mam tutaj. Czy on gdzieś tu jest? Dam go. Dam go tu w razie czego. Czyli do niego trzeba będzie podpiąć. Niech będzie z tej strony Oxidizer. I to będzie ten Uranium Oxide. A z drugiej strony trzeba podpiąć Dissolution Chamber. Czyli tu będzie Dissolution Chamber. I teraz tak. Do Dissolution Chamber będzie potrzeba dwie rzeczy. Czyli fluoride podepniemy przez EMC z tyłu, a sulfuric acid będzie wymagał Chemical Infusera. Czyli znowu Chemical Infuser. Znaczy nie znowu, tylko Chemical Infuser. Damy go tu. A tu będzie można dać EMC i tutaj będzie można dać EMC do tych dwóch. Tu będziemy dawać fluoride, a tu damy, co było wcześniej, sulfur. Dobra. Ten Chemical Infuser da nam sulfuric acid tutaj. I do niego trzeba podpiąć water vapor i sulfur trioxide. To powinno być łatwe, że damy to z tyłu.
Rotary Condensator będzie z tyłu, a z prawej strony damy sulfur trioxide, czyli Chemical Infuser kolejny. Teraz tak, ten Chemical Infuser wymaga oksygenu, ale to chyba będzie łatwiejsze do zrobienia. Jak ja to zrobiłem wcześniej? Oxygen, hydrogen, hydrogen. Ja to przekazuję do infusera. Electrolytic Separator. No dobra, to jest, jeżeli to jest prostsze, to robimy to w ten sposób. Electrolytic Separator będzie, tak? Electrolytic Separator, dobra. Będzie tutaj. Od razu dajemy do niego ten drugi, pamiętam. Evertide Amulet, tutaj to spoko. To z drugiej strony ma dawać sulfur dioxide. To robimy przy pomocy Chemical Oxidizera z tyłu, który dostaje sulfur. Chemical Oxidizer, któremu będziemy dawać sulfur. I to jest tyle w takim razie, jeżeli dobrze to rozumiem. Czyli teraz tak, potrzebujemy teraz EMC, potrzebujemy EMC i to EMC będzie miało w sobie fluoride. Lećmy całym przepisem od nowa, żebym nic nie schrzanił. Jest fluoride, yellow cake uranium, yellow cake uranium i sulfur dust. Teraz tak, fluo, yellow, w sumie, co robić, mogę to zrobić stąd. Tu będzie fluo, tu będzie yellow, a tu będzie... Jeżeli nic nie schrzaniłem, nie? Jeszcze raz. Uranium, hexa, fluoride. Sobie dam w ogóle tutaj, żeby nie ginęło. To jest ten chemical infuser tutaj, do którego ma trafić. Hydrofluoric acid, który będzie robiony tutaj, czyli z lewej strony. Nikt jeszcze nie ma prądu, więc spoko. Nic się nie schrzani. I uranium oxide, czyli potrzebujesz tutaj fluid, gases, gases. Dobra, dostał. Z drugiej strony ma dostać hydrofluoric acid, czyli to jest input z lewej. Tyłu ma być input, ale pomarańczowy input. Nie bottom. Tak, i on teraz pomarańczowy będzie miał uranium oxide stąd. Czyli ten ma front mieć output. Co ja robię? Gasy. Output z frontu ma być. Dajmy, sprawdźmy to. Dajmy mu, jak to się nazywa? Ender Gate'a. Aha, on żeby zadziałał, to potrzebuje jeszcze sulfuric acid. Dobra. A to było w... Ma tutaj sulfuric acid. Chemical Infuserze. Water vapor. Wodę trzeba mu wlać. A tutaj potrzebujemy znowu Evertide. Dobra. I water vapor musisz dawać tutaj, pomarańczowy ma być, tak? Czyli z front czy back? Orange wchodzić. Jako input mówię. Dobra. A ty z front masz czerwony dać output. Dobra, jest water vapor. Teraz sulfur trioxide. I tutaj się robi sulfur trioxide. Czyli z jednej strony potrzebujesz oxygen. Weź to wyrzuć stąd. Jak się tego pozbyć? To ma na lewo dawać. Nie, nie ciebie chciałem niszczyć. No dobra, w takim razie trzeba się pozbyć tego chemical infusera i wziąć od nowa. Schrzanił. Dobra, ten ma oxygen. A z dobrej strony masz ten oxygen? Nie wiem, czy ta strona ma znaczenie. Mam nadzieję, że nie. I sulfur będzie tutaj z tyłu. I tutaj jest sulfur. Czyli masz z Back, input, orange, a ty masz front, output. Dobra, i on tu działa sobie. No i dobra. No i dobra, wszystkie tu działają, tak? Czy robią to, co mają robić. Na końcu, nie wiem, tu masz water vapor, a z drugiej strony miałeś mieć co? Sulfur trioxide. Water vapor jest, a sulfur trioxide się nie dostaje do ciebie. Okej, ty teraz output masz na left. A czemu masz output czerwony, a nie output niebieski? Bo ty masz mieć z prawej input czerwony. Nie, wait. Z prawej masz, robisz sulfuric acid i ty ten sulfuric acid musisz przyjąć, czyli ty z lewej oddajesz niebieski, a ty z prawej przyjmujesz czerwony. Zajebiście. Masz hydrofluoric acid i z frontu go outputujesz, a ty z back brać. Działasz. Zajebiście. No i dobra, wszystko to śmiga, tylko potrzeba tego wszystkiemu jeszcze prąd, więc robimy tu podkop. Czy tu? Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Podpinamy to w takim razie. I tak, to jest podpięte, żeby każdy z tych rzeczy miał prąd. Więc weźmiemy sobie tego Endergate'a najsilniejszego, bo czemu nie? Napniemy i wszystko działa. Teraz jeszcze potrzebujemy item pipe i ultimate pipe upgrade. Weźmy też stone tutaj. I teraz tak, które z tych rzeczy wykorzystuje jakieś przedmioty? Ty, ty i ty. Pyk, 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 pyk. W ten sposób, w ten sposób. Teraz tak, ty zawsze będziesz mieć cake uranium, ty zawsze będziesz mieć fluoride, a ty zawsze będziesz mieć sulfur dust. Nie potrzebujesz nic, więc można cię od razu odpiąć. Ty też nic trzeba. No i sprawdźmy, czy to działa tak, jak ja bym chciał, żeby działało. Działa, robi się fissile fuel i fissile fuel się od razu oddaje tutaj. No to będziemy mogli się tego tutaj pozbyć. Dobra. No i teraz potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć stacków speeda. Jak nie ma energii? Przecież ma dokładnie tyle energii. Nie wiem, o co chodzi. Czemu on myśli, że nie ma tyle energii? No ok. Nie przejmujemy się tym. Chyba że potrzebuje energy upgrade. Energy upgrade. No zróbmy do każdego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Może to coś pomoże, nie wiem. Okej. A co mi szkodzi? Instalujemy wszystkie. Najwyżej wszystko wybuchnie. Hold on. Czy dałem za dużo, czy... A, tu dałem za dużo. Czy to działa najwolniej, tak? Ten zasuwa jak pojebion. Cały czas. Ha. W takim razie chcę robić kolejny może, nie? No water vapor fajnie. To jest full. Tutaj tylko cały czas za wolno działa ten jedna maszyna, nie? Czyli ta. Chemical Oxidizer. I myślę, czy nie powinienem zrobić drugiego w takim razie. No bo nie jestem w stanie tego jeszcze bardziej przyspieszyć chyba. No chyba zrobimy drugi w takim razie. Pyk, pyk, pyk. I tutaj będzie... Nope. Kurde. <laughs> No i dobra. I ty masz mieć z frontu input czerwony, a ty masz mieć z tyłu output. Pyk. Teraz speed i ten drugi, dawaj. Ty cały czas jest wolniejsze. No ale działa dużo szybciej w takim razie. A tu już jest full. O, aktywuj to. No i co, lecimy z tematem. Spróbujmy. Stop. Halo, woda. Czemu nagle zaczęła ta woda szybciej kończyć? Wcześniej tak nie było, nie? Dobra, trzeba to zatrzymać, bo Nie będzie działało jak trzeba, jak nie będziemy mieli tego dobrze ogarniętego. A to oznacza, że potrzebujemy zrobić więcej slotów, znaczy więcej tanków, więcej pipe'ów. No i dobra, co z drugiej strony zrobić to samo i tego to zrobić na środku, żeby było, wiecie, fajnie, równiutko. No spróbujmy, port, działa? Działa, ok. A? A tu jest, ok. Dobra, jest git. No i do każdego empty chyba powinno być ok. Chyba jest git. Nie, może powinien dać też energy upgrade, wtedy byłoby szybciej, czy nie? Co ja robię? I co jest szybciej? Daj to szybciej. To się szybciej generuje, niż się kończy, więc trzeba to zmniejszyć. Cały czas wzrasta, więc jeszcze mniej. Cały czas wzrasta, kurde. Serio 10 będzie na maksa, maksymalnym? Teraz powoli maleje, czy mi się wydaje. Może mi się wydaje. No ale całkiem szybko się zbiera teraz, więc fajnie. Fajnie, fajnie. No i cyk, kolejne polonium. No i spoko. Fajnie to działa. Wszystko zautomatyzowane. Ładnie, pięknie. Pewnie dałoby się to zrobić bardziej, wiecie, mniejsze, żeby to było bardziej zapakowane, kompresowane. Ale jestem zadowolony. W sensie mamy kolejny gotowy Singularity. Zostaje nam Ethereal Slate, czyli Blood Magic, którego jeszcze nie ogarniam na tyle, żeby wiedzieć, jak to zrobić sensownie. Chociaż podejrzewam, że jak już poszliśmy do dungeonu i mamy tego Tau, coś tam, to z tego będzie można już robić kolejne poziomy i będzie gituwa. Ale to następnym razem. No i ten Processing Tier 2, no to ja wiem, jak to zrobić. W sensie on nie jest jakiś mega skomplikowany, nie? W sensie postawimy maszynę obok siebie, odpalimy to i będzie działało, więc nie martwię się o to, bo myślę, że na luzie to ogarniemy. Teraz czego się boję najbardziej, to że jak sobie zostawię ten reaktor, żeby sobie działał, to że on gdzieś tu wykituje w którymś momencie. Tak mi się wydaje, że tu może być coś nie tak. Wszystko jest w jednym chunku. Celowo przeniosłem troszeczkę, żeby mieć pewność, że nie jest załadowany i że tu się nic nie wykrzaczy. No ale pewności nigdy nie ma, nie? Więc trochę się cykam, ale liczę, że będzie gituwa, że będzie fajnie działać. No to co, to chyba skończymy na dzisiaj, co? Tak szybciutko, reaktor zbudowany, działa, robi nam się Singularity, idziemy zobaczyć, ile już jest po naszym pięknym, zlagowanym świecie. Może będę musiał iść tutaj tyłem, wtedy będzie lepiej. I ile już mamy? Mamy już dwa. <laughs> Więc trochę to będzie trwało. No i jak zrobimy już te ostatnie dwa, czyli ten Ethereal Slate i ten addon oczywiście będzie turbo prosty, to zajmiemy się tym, żeby tych, których mamy najmniej, czyli na przykład Nitro, żeby zautomatyzować to i żeby zautomatyzować to lepiej, bo na razie to widzicie, niektórych mamy 80 tysięcy, a niektórych się tak po troszku zbiera, nie? Nie pamiętam, ile trzeba, żeby to było, żebyśmy mogli zrobić wszystko w tym modzie, czyli żebyśmy mogli zrobić Infinity Catalyst, no to każdego trzeba po jednym, nie?
Ale Infinity Catalyst trzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 potrzeba, żeby zrobić jeden Infinity Ingot. A Infinity Ingotów potrzebujemy. Oj, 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 ale zlagowane to jest. A Infinity Ingotów potrzebujemy troszkę, bo chcemy zrobić wszystkie te przedmioty, nie? 11 na same buty będzie trzeba. No to nie będziemy tego teraz kalkulować. Ktoś gdzieś na jakichś seriach na YouTubie mówił, że trzeba 2000 wszystkich singularities, żeby móc to zrobić. Także to będzie ciekawa przygoda. <laughs> Czy możemy zrobić już Transmutation Tablet? Nie, bo potrzebujemy Infinity Ingot i tylko tego nam brakuje. Całą resztę mamy w mnóstwo, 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 tak, w dużych ilościach. No dobra, to na dziś zakończymy. Pójdźmy sobie zobaczyć jeszcze raz nasz piękny reaktor, bo wspaniały to on jest na pewno. I na tym skończymy. Także dziękuję bardzo dzisiaj za uwagę. Zachęcam do oglądania innych odcineczków na YouTubie z tej serii, która się niedługo kończy. No, i widzimy się następnym razem. Jutro, pojutrze, czy kiedy to będziecie oglądać. Zostanę na reaktorze jeszcze na koniec. No, to dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa!